Moglibyśmy zacząć tak. Ale po co? Przecież na co dzień robią to inni. I tego typu przekaz z pewnością dobrze znasz. Jeżeli nie z radia i telewizji, to na pewno z internetu, a jeżeli też nie stamtąd, to z samych paczek, na których umieszczane są różne obrzydliwości podyktowane przepisami. Dorzućmy do tego jeszcze to, co mówią dorośli i mamy komplet przekazu, który ma zniechęcić do palenia. A ja obiecuję, że nie będę ciebie niczym straszył, do niczego namawiał ani przekonywał. Przedstawię jedynie rachunek, a w zasadzie kilka rachunków w odpowiedzi na pytanie, czym tak naprawdę płacisz, gdy kupujesz papierosy albo e-papierosy. Zazwyczaj rozpoczyna się to niewinnie i najczęściej podczas niezłej zabawy, z ciekawości. Czasami jest to presja przyjaciół. Tylko czy ci, którzy namawiają, są przyjaciółmi? To jednak musisz rozstrzygnąć samodzielnie. Ale załóżmy, że to już się stało i codziennie wypalasz pół paczki papierosów. W skali miesiąca zubożejesz o ponad dwieście złotych. Jeżeli palisz jedną paczkę dziennie, kwota podwoi się. A ile rzeczy można by za to kupić każdego miesiąca? Rachunek ekonomiczny jest prosty, ale też najbardziej banalny. Przejdźmy do kolejnych rachunków, które płacisz. Choć być może nie zdajesz sobie z tego sprawy, bo nie są tak oczywiste jak pieniądze. Za każdą wypaloną paczkę papierosów dostajesz konkretny rachunek. Zatrzymaj się na chwilę przed lustrem. Przyjrzyj się sobie. Możesz nawet zrobić selfie. Zapamiętaj to, co dziś widzisz, bo to odbicie zmieni się. Z każdym spalonym papierosem płacisz konkretny rachunek. Przypatrz się sobie uważnie.
Skóra palacza jest szara, z przebarwieniami oraz rozszerzonymi naczyniami krwionośnymi. Wokół oczu pojawiają się zmarszczki, zasinienia oraz obrzęki, które nadają nam zmęczony wygląd. Wokół ust pojawiają się pionowe zmarszczki wynikające z ułożenia warg w trakcie palenia. Dodatkowo czerwień wargowa nabiera sinego zabarwienia. Szybciej pojawiają się pierwsze siwe włosy oraz żółkną, żółkną paznokcie w dłoni, w której trzymany jest papieros. Powiem też taką ciekawostkę, że osoby w wieku lat czterdziestu, które palą już od kilku lat, mają takie same zmiany w skórze jak osoby w wieku lat siedemdziesięciu, które nigdy nie paliły. Do tych zaburzeń dochodzi poprzez gorsze krążenie oraz obniżoną odporność skóry, przez co na przykład gorzej goją się rany. Dym papierosowy i zawarte w nim toksyny zwiększają stres oksydacyjny, który w głównej mierze odpowiedzialny jest za starzenie się skóry. Dochodzi też do powstania lub zaostrzenia dermatoz, a co najgorsze zwiększamy ryzyko powstania raka płaskonabłonkowego skóry.
A to już nie są żarty. Czy to się tobie podoba, czy też nie, za kolejną paczkę zapłacisz własną urodą. Towarzyskie relacje też zaczną się psuć, tak jak twój oddech i zęby.
Co tak cuchnie? Czujecie?
Zdarzyło się tobie gonić tramwaj, może autobus, a może nawet udało się go dogonić? Świetnie, moje gratulacje. A na którym piętrze mieszkasz? Jak szybko potrafisz wbiec na drugie? Sprawdź, zapamiętaj ten czas. Zapamiętaj też zakończoną sukcesem pogoń za autobusem. Zapamiętaj wyniki na siłowni albo na rowerze. Zapamiętaj to wszystko. Tak na pamiątkę. Będzie co wspominać, bo z każdym kolejnym wypalonym papierosem płacisz własną wydolnością.
Słuchaj, dym zatyka twoje płuca. Nie masz miejsca na pobieranie tlenu z powietrza. Bez tlenu twoje mięśnie praktycznie nie pracują. Ale nie tylko nóg i rąk, ale też twój najważniejszy mięsień, czyli serce. Czyli pamiętaj, jak palisz, nie masz kondycji, albo ją bardzo masz słabą, masz słabą koordynację, masz mniej siły, a ze zbiegiem lat dojdzie do tego, że pierwsze piętro bloku to twoje Himalaje.
Ile masz lat? Ile razy śpiewano na twoich urodzinach?
Lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje.
Fajnie byłoby przeżyć aż tyle, prawda? To jednak może być trudne, bo palisz. A kolejnym rachunkiem, który płacisz, są lata twojego życia. I to nie jest przenośnia. Nie da się dożyć setki, gdy na własny rachunek hodujesz nowotwór.
Palenie papierosów jest odpowiedzialne za wiele chorób cywilizacyjnych. Można śmiało powiedzieć, że jest to najgroźniejszy nałóg, jeśli chodzi o wywoływanie wszelkich typów nowotworów oraz chorób układu krążenia. No, najwięcej mamy tutaj doświadczenia z chorymi na raka płuca. Nade mną są dwa, trzy piętra oddziałów szpitalnych założonych, których łóżka są założone właśnie chorymi na raka płuca. Niestety dziewięćdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu sześciu procent przypadków raka płuca to są przypadki związane z paleniem papierosów. Ta choroba w zasadzie przestałaby istnieć, gdyby ludzie rzucili palenie papierosów. O tym, jaka to skala, można sobie uświadomić, porównując populację ludzi umierających na raka płuca z populacją niewielkich polskich miast. Co roku z mapy Polski znika takie miasto jak Koszalin, bo właśnie dwadzieścia kilka tysięcy ludzi umiera rocznie na raka płuca. A jak powiedziałem, gdyby nie palenie papierosów, to praktycznie ta choroba w ogóle by została wyeliminowana z naszego społeczeństwa. Ale przecież palenie papierosów to nie tylko rak płuca, również inne nowotwory, takie jak raki krtani, raki gardła, rak żołądka, rak nerek nawet, to też są nowotwory ściśle związane z paleniem papierosów. A jeżeli myślicie, że można zastąpić palenie papierosów e-papierosami, no tutaj też byłbym bardzo ostrożny. To prawda, że papierosy zawierają mniej tych toksycznych substancji niż, niż papierosy tradycyjne. Te papierosy tradycyjne zawierają ponad dwa tysiące różnych szkodliwych substancji, w tym dziewięćdziesiąt karcynogenów, które powodują nowotwory. Ale pamiętajcie również, że w e-papierosach znajduje się nikotyna, która silnie uzależnia, więc większość osób, które zaczyna od e-papierosów, przechodzi kiedyś do papierosów tradycyjnych.
No i dodatkowo w e-papierosach mogą znajdować się różne inne szkodliwe substancje, bo do e-liquidów dodaje się różnych substancji i nikt tak naprawdę nad tym rynkiem e-papierosów nie, nie panuje. W związku z tym, podsumowując, palenie papierosów to jest przyczyna wielu, wielu zgonów rocznie z powodu właśnie nowotworów złośliwych, chorób układu krążenia i wielu, wielu innych. Jeśli byśmy wyeliminowali nałóg palenia, wyeliminowalibyśmy wiele bardzo ciężko rokujących chorób, takich jak rak płuca, na którego niestety umiera się bardzo szybko, czyli w ciągu roku od rozpoznania umiera nam osiemdziesiąt procent naszych pacjentów. Pamiętajcie, że bez palenia papierosów będziemy żyć znacznie, znacznie dłużej i w znacznie lepszy, lepszym komforcie.
A co robisz z niedopałkiem? Ale tak szczerze. Trochę wstyd, co? Tymczasem każdy wyrzucony niedopałek zatruwa około jednego metra sześciennego gleby. Tej, z której wyrastają później ogórki, pomidory czy inne przysmaki. A niedopałek wyrzucony bezpośrednio do jeziora, rzeki czy stawu zatruwa sto metrów sześciennych wody. To jest jak broń biologiczna, która zabija na raty zarówno rośliny, jak i zwierzęta. Ich życie to kolejny rachunek do zapłacenia. Ale na tym nie koniec, bo za wyrzucenie niedopałka grozi mandat do pięciuset złotych. A co robisz, gdy nie masz papierosów, a właśnie chcesz zapalić? Co czujesz? Czy jesteś w stanie swobodnie działać i myśleć, czy może właśnie płacisz rachunek z wolności? Z każdym kolejnym wypalonym papierosem wpadasz w sidła nałogu, a ten robi z ciebie niewolnika.
Dlaczego palimy, skoro papieros jest trucizną? Palenie papierosów jest bardzo powszechnym uzależnieniem. Wiele osób sięga po nikotynę, gdy przeżywa wysoki poziom stresu lub odczuwa głód nikotynowy. W H O szacuje, że z nikotynizmem zmaga się jedna czwarta populacji całego globu, a w samej Europie z powodu przedwczesnego zgonu powodowanego paleniem umiera ponad siedemset tysięcy ludzi rocznie. Papieros jest niekwestionowaną trucizną i to świadczy o jego sile. Zawiera około czterech tysięcy składników chemicznych o działaniu szkodliwym dla środowiska, a wśród nich znajdują się również związki uzależniające, czyli nikotyna i związki kancerogenne, jak nitrozaminy, fenol, katechol czy węglowodory aromatyczne. Ale rak prawie wszystkich narządów w wyniku palenia to nie jest jedyny problem palaczy. Ogromnym problemem są zmiany, jakie palenie powoduje w układzie krwionośnym i związane z tym zawały i udary. Udary są przyczyną niepełnosprawności. Nie chcecie być niepełnosprawnymi. Nie. Dlaczego więc ludzie palą, skoro grozi im niepełnosprawność i przedwczesna śmierć? Za ten proces odpowiedzialne jest właśnie uzależnienie. Uzależnienie od nikotyny jest zarówno farmakologiczne, jak i behawioralne. W naszym mózgu znajdują się receptory nikotynowe. Najwięcej tego typu receptorów jest w tak zwanym ośrodku nagrody. Czyli nikotyna zawarta w papierosach przyłącza się do synaps i powoduje ich wysycenie. A co za tym idzie, papieros wykazuje lekkie działanie euforyzujące. Sięgasz więc po papierosa, bo czujesz przyjemność. I to jest właśnie nauka dla organizmu, jak uzyskać wzmocnienie, jak uzyskać nagrodę. I tak tworzy się behawioralne uzależnienie od nikotyny. Jesteś zestresowany, niepewny, sięgasz po papierosa i niepewność na chwilę mija. Na rzecz uspokojenia albo pobudzenia, jeżeli nie byłeś pobudzony, tylko wręcz zestresowany, zbyt spokojny. Na rzecz chwilowej przyjemności, to jest najważniejsze. To, co ludzi pcha w uzależnienia, to jest poczucie przyjemności. Zawsze krótkotrwałej, tak? Sytuacja krótkotrwała, stres po chwili. I tak wraca, a ty sięgasz po kolejnego papierosa, ponieważ on pozornie ci pomógł. Po pierwszym papierosie zazwyczaj nie czujesz się dobrze. Ciśnienie wzrasta, przyspiesza akcja serca, trochę cię mdli, jest ci po prostu niedobrze. Ale twój układ nerwowy dąży do równowagi po podaniu trucizny. Wytwarza więcej receptorów, więcej jest potrzebnych synaps do wysycenia i potrzebne jest więcej trucizny. No bo skoro poprzednie zostały zablokowane, żeby zniwelować działanie trucizny, więc wytwarzasz w ten sposób, taki schemat stosując, uzależnienie farmakologiczne, a potem głód nikotynowy. I po, po około trzech, czterech tygodniach jesteś, jesteś uzależniony farmakologicznie. Czujesz głód nikotynowy, bo potrzebujesz pobudzać swój ośrodek nagrody coraz bardziej i bardziej, coraz większymi dawkami papierosów. Teraz palisz już nie jednego papierosa, ale pięć, dziesięć, piętnaście, aż w końcu dwie paczki dziennie też przestają wystarczać, bo jesteś uzależniony od nikotyny. A wraz z dymem papierosowym oprócz niej dostarczasz tysiące związków kancerogennych i zabijasz na raty swój organizm.
Jakie są przyczyny sięgnięcia po papierosa? Najczęściej jest to z ciekawości w młodocianym wieku, tak? Z chęci dorównania rówieśnikom. By dodać sobie pewności siebie, by zaimponować otoczeniu. Z powodu przekory, buntu przeciwko autorytetom. Z powodu przyjemności, z chęci odprężenia, tak? Z powodu frustracji, zmniejszenia nadmiernego apetytu. To też jest przyczyna, z powodu której sięgają dziewczyny najczęściej po papierosy. I dwanaście procent badanych odpowiada, że nie wiem. Po prostu palą, są uzależnieni i tyle. I teraz tak, w procesie uzależnienia biorą udział trzy zmienne. Człowiek, papieros i środowisko. Najważniejszy jest oczywiście człowiek. Dlaczego? Bo on decyduje, czy ma palić, czy nie. Jak wiele palić, kiedy zacząć i dlaczego. I pamiętajcie, kiedy przestać i dlaczego. Na każdą z tych zmiennych można wpływać. Na przykład nie przebywać w środowisku rówieśników, którzy palą. Można nie częstować się papierosem lub nie częstować innych. I pamiętaj, że wybór zawsze jest po twojej stronie, a odmawiając nie okazujesz słabości, ale siłę. A co zrobić, by nie palić, gdy już jesteś w nałogu? Ponad osiemdziesiąt procent palaczy deklaruje chęć rzucenia palenia, ale nie potrafi tego zrobić lub próby są kompletnie bezskuteczne. Jeżeli palenie kojarzy się z określonymi sytuacjami, na przykład towarzyskimi, społecznymi, albo kojarzone jest z daną czynnością, na przykład piciem kawy, tak? Albo przy spożywaniu alkoholu też ludzie często lubią sobie zapalić papieroska. To trzeba tych sytuacji unikać. Trzeba nauczyć się relaksować i zmniejszać stres w inny sposób, nie papierosem. Papieros jest drogą do niczego. To jest koło zamknięte, ono nigdy się nie kończy, ale ono zawsze jest negatywne. Jeśli chodzi o sferę poznawczą, należy przypominać sobie swoją motywację, dlaczego chcesz rzucić palenie, myśleć o innych rzeczach, które zmienią nastawienie w danej chwili. Warto wspomóc się farmakologicznie po to, żeby skończyć z uzależnieniem farmakologicznym. I warto wspomóc się psychoterapeutycznie po to, żeby skończyć, a właściwie odkryć przyczynę, dlaczego się uzależniliśmy, do czego ten nawyk był nam w ogóle potrzebny, po co ci był ten nawyk, co próbowałeś nim zastąpić, czego faktyczny brak powoduje, że w ogóle sięgnąłeś po papierosa, ignorując możliwość uzależnienia.
Na koniec chciałbym jeszcze o jedną rzecz zapytać. Czy naprawdę chcesz tyle płacić za paczkę fajek?